O, bomba w górę.
Dobra, zapraszam was. Jedziemy, jedziemy, powolutku jedziemy do mnie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawajcie, dawajcie, jedziemy. Jazda!
I konie ruszyły. Po starcie na prowadzeniu Seven Sins, ale stawka blisko siebie. Pierwszy płot. Talizman, jest tam też Torgon. Jest Saduceusz, blisko Stardol, konie zgrupowane. Talizman, Talizman na prowadzeniu. Konie zbliżają się do kolejnego płotu. Seven Sins. Seven Sins, za nim Torgon, pozostałe konie blisko siebie, jest tam Saduceusz, kolejny płot tuż przed państwem. Seven Sins, Torgon, Rimigliano, Nicolas, Stardol, Saduceusz i zamyka stawkę Talizman. Seven Sins na prowadzeniu, tuż obok jest Rimigliano, jest tam też Torgon. Seven Sins, Torgon, Rimigliano, Nicolas, Stardol, Saduceusz, stawkę zamyka Talizman. Seven Sins, Seven Sins, Rimigliano tuż obok, jest tam bardzo blisko Torgon, jest Nicolas. Ta czwórka na prowadzeniu bardzo blisko siebie, za nimi Stardol. Upadek z Torgona, Seven Sins nadal na prowadzeniu, Rimigliano tuż obok, jest tam też Nicolas, kolejny płot. Za nimi Stardol, Saduceusz i Talizman zamyka stawkę. Rimigliano przesuwa się na prowadzenie, Rimigliano, za nim Seven Sins i Nicolas. Rimigliano, Seven Sins, Nicolas, kolejny płot, Stardol, Saduceusz i Talizman. Rimigliano, Rimigliano na prowadzeniu, na drugą pozycję przesunął się Nicolas. Rimigliano, Nicolas, Seven Sins, tak wygląda teraz pierwsza trójka. Rimigliano, Seven Sins, blisko, Rimigliano i Nicolas blisko siebie, kolejny płot, Rimigliano na prowadzeniu. Rimigliano, tuż obok niego Nicolas, za nimi Seven Sins, Rimigliano, Nicolas. Konie pojawiają się już na prostej finiszowej. Rimigliano, Nicolas. Rimigliano, Nicolas, za nimi Seven Sins.
Rimigliano, Nikolas, blisko siebie, bardzo blisko siebie, od wewnętrznej przesuwa się Nikolas na prowadzenie. I ostatnia przeszkoda. Nikolas, Rimigliano, Nikolas, Rimigliano, za nimi Seven Sins i Stardol. Nikolas, Nikolas, Rimigliano, Nikolas, Nikolas, Nikolas nie odda już prowadzenia w tej gonitwie. Nikolas. Nikolas, Rimigliano, o trzecie miejsce walczą Stardog i Seven Sins. Seven Sins, Stardol, Saduceusz i zamyka stawkę Talizman.
I po nas.